W puławskiej Mediatece odbył się niecodzienny wernisaż fotografii "Piękne, silne, wyjątkowe", zorganizowany w ramach projektu stworzonego przez Izabelę Grudzień z Fundacji Damy Radę. Wystawa zawiera portrety metamorfozy kobiet, które zmagają się z chorobą onkologiczną.
Od dwudziestego drugiego września do trzynastego października w Mediatece na ulicy Wojska Polskiego będziemy mieli mogli okazję oglądać wspaniałą wystawę Piękne, silne, wyjątkowe. Jest to wystawa poświęcona kobietom, które walczą bądź wygrały z rakiem. Naszych prac, które możemy zobaczyć w na, na naszej wystawie, jest dwanaście. Będziemy mogli też poznać krótką historię tych kobiet, oglądając nasze obrazy. Serdecznie zapraszamy wszystkich czytelników i sympatyków Biblioteki Miejskiej.
Proszę Państwa, dzisiaj spotkaliśmy się, aby uczcić i otworzyć przede wszystkim z honorami tę przepiękną wystawę, która jest hołdem dla kobiet, które wygrały walkę, ale też i są w trakcie walki nowotworowej.
To wyjątkowe wydarzenie jest pierwszym wydarzeniem w Puławach, więc tym bardziej cieszę, że w rodzinnym mieście. Ja chciałabym bardzo podziękować właśnie Izie za zaproszenie i udział w tym, w tym wydarzeniu. Było to dla mnie bardzo ogromne wyróżnienie i bardzo się cieszę, że wzięłam udział, bo oprócz, oprócz mnie poznałam cudowne, cudowne kobiety, które tak jak ja walczyły, walczą i będą chyba walczyły dalej, bo nowotwór niestety jest taką chorobą, która wywraca nasze życie do góry nogami.
Choroba pozwala y, dostrzec w życiu to, co jest najważniejsze, y, całe piękno i pozwala zaakceptować zarówno te dobre części naszego życia, jak i te złe. I jeśli zaakceptujemy pozytywne i negatywne aspekty naszego życia, wtedy możemy sobie powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwi, bo akceptujemy oba te aspekty naszego życia i to jest piękne i choroba pozwala właśnie wybalansować to w życiu i pozwala cieszyć się właśnie jego pełnią.
Wystawę można oglądać w Mediatece do trzynastego października.